Cześć, witam Was spod Zbójnickiej chaty. Za mną piękny wschód słońca oraz morze chmur. A ja Was dzisiaj zabieram na wycieczkę na Świstowy szczyt. Plan jest taki, aby, aby pójść tutaj e, Świstowym grzbietem i na górę. Podejdę, zobaczę, jak tam pierw to wygląda. Dotarłem tutaj do Świstowego grzbietu. Muszę wejść na górę. Jedynej obawę mam taką, że jak dojdę do uskoku, to będę miał tam problem i będę musiał się cofać, ale to zobaczymy, jak dojdziemy. O, piękne morze chmur. Oj. Tam już widać ten uskok. Ale widzę tam ślady właśnie trawersowane są. Więc może trawers tam do góry fajnie zrobione widać. Więc jest szansa. Z daleka, z dołu to w ogóle całkowicie też inaczej wygląda. Inna perspektywa. Powiem wam, jaka miała być pogoda. Pogoda miała być taka, że miało być zero godzin słońca, zachmurzenie. Początkowo pokazywało, że chmury mają być na wysokości, ciemne chmury, na wysokości yy, osiem dziewięć tysięcy. Później się zmieniło. Chmury miały być, no w sumie tak jak teraz są. Czyli tam na powiedzmy tysiąc osiemset, dwa tysiące, ale też dalej wysokie te miały być chmury. I na tą chwilę jest piękne słońce, <laughs> więc jestem zdumiony tym pięknym słoneczkiem i oby tak zostało.
Na tą chwilę trudności dużych nie ma. Eee, jedynia, jedyna trudność to było wejść tutaj na sam grzbiet. Aczkolwiek myślę, że jest kilka wariantów tu wejścia i wedle upodobań, predyspozycji można sobie wybrać własną alternatywę. Ja wybrałem jaką wybrałem. Tam widziałem później ślady odchodzące od prawej strony i od lewej strony. Od jednej kotliny, jak i od drugiej. Więc wedle uznania. W dole cały czas piękne morze chmur. A my tutaj odbijamy przy tej ścianie. E, zaraz zobaczę, czy w lewą stronę, czy tutaj tak jak ślady prowadzą na prawą stronę. Tu widzę, ktoś wszedł tą prawą stroną, ale widzę, że lewą też można, więc znaczy można. Zobaczę, czy można w sumie. Ale podejdę lewą. W razie to można też tu. O, widzę, że nie ma wielkiej różnicy, którędy by się poszło. Trudności tak naprawdę na tą chwilę zerowe. O, przejście kawałek grani już. I zaraz dojdziemy do tego nieszczęsnego uskoku, co mnie jakby najbardziej obawia. Widzę, że są jakieś dwa obejścia. Jeden taki bardziej głęboki e, trawers, a drugi taki płytki i do góry. Ten do góry to łydy będą płonąć.
Ok, jestem tu pod ścianą. Ok, muszę tutaj zejść troszeczkę na dół. No i tam. No, na takich trawersach to zawsze czujność trzeba zachować, bo to dobrze, że jest <laughs> przynajmniej super śnieg. No i kolejna sprawa, porobione stopnie, co też dużo ułatwia. Ok, i tutaj, tutaj dwa, te dwa rozwidlenia. Nie, no tutaj do góry pójdę. O, tutaj trochę trzeba będzie popracować.
Ożeż ty kurczę. No nie powiem, stromy był ten żleb. Nie powiem. <laughs> Tak to teraz wygląda z górnej perspektywy. Puszkę już widać. Garnek <laughs> zardzewiały. Spójrzcie, jak pięknie te chmury się uformowały. No po prostu niesamowite. Ha. Wszędzie zaczyna przelewać te chmury. No po prostu niesamowite. Niesamowite. Pierwszy raz coś takiego widzę. Tak oto tym pięknym widokiem. Nie chcę mi się aż schodzić, ale schodzę, bo strasznie wieje zimno i trzeba zacząć się ruszać. Ale no po prostu to, co tutaj dzisiaj się odstawia z każdej strony, to po prostu jest jakieś szaleństwo. No nie mogę się po prostu napatrzeć.
<laughs> Ja już zaczą- zacząłem schodzić. Za mną zostaje Świstowy szczyt. A schodzić będę już nie tą samą drogą co wszedłem, tylko będę, zejdę drogą, powiedzmy, klasyczną. Nie przedłużając tego filmu już, ja się z wami żegnam. Do następnego. Trzymajcie się. Piona.